Moi drodzy, zobaczcie, jaka piękna pogoda wreszcie tego maja się zrobiła. A dzisiaj chciałem pokazać Wam męską jaskinię mojego kolegi. Myślę, że jest to przepiękne miejsce i chciałem się nim z Wami podzielić. I teraz tak, wchodzimy i zobaczcie, patrzymy w prawo, mamy rząd polskich motorowerów. Tutaj nawet jakiś rower jeszcze, składak się zachował. Nie, nie jest to składak, jest to zwykły rower. No ale tak, zobaczcie, Ogar, tutaj następny Romet, tutaj jeszcze Pegas, tutaj Komar Sport. I możemy sobie tak na prawo to podziwiać. Teraz obracamy się w drugą stronę, w lewo i mamy kolejny rząd motorowerów. Motorynka, Simson Schwalbe, Jawa i tak dalej, i tak dalej. I moi drodzy, tak, teraz jak sobie podejdziemy do każdego z nich, to na nich można zobaczyć jakieś takie drobne ślady użytkowania. Natomiast koledze zależało na tym, żeby zachować je w oryginalnym stanie. Więc tak, mamy taką jaskinię, gdzie możemy sobie oglądać Szafran Motoryzacja, siedzieć, pić kawę i podziwiać motorowery. Dajcie znać, jak Wam się podoba. Pozdro!